Siema widzowie, to ja. Tak, to ja. Spocuch. Nie no, witam. Witam was. To ja, Olek. Dzisiaj gramy sobie bedy i pogadamy ogólnie o tym, co będę robił na swoim kanale jeszcze i o tym, co ogólnie będzie. I o tym, co ten. No i kurde, no trudno mi jest to wytłumaczyć. O tym, kiedy będzie odcinek. Kiedy to wszystko. Odcinka. No nie, odcinkiem znajdziemy. O odcinku powiemy później. Ale naprawdę robię coś grubego po prostu. No może nie aż tak grubego, ale coś, co może wam przypaść do gustu, więc subskrybuj kanał. Wbijamy 200 subskrypcji, pamiętaj, na 200 subskrypcji stworzę swój serwer Discord. No i jak jakiś widz chce ze mną zagrać, to zapraszam serdecznie. Z każdym widzem gram, tylko nie z hejterami. Aha, ja gram z jakimś chłopem AFK chyba. Co jest już? Co jest? Dotarł, dotarł, dotarł. Czemu jak by Esa? Z chwilę miałem delikatnego laga, ale jak on TNT jumpem, czekajcie. Chcę zobaczyć, ile osób to ogląda. Jedna osoba. Tak, witam. Witam, Bysior. Witam. Siemano. Oglądaj, <laughs> jeśli chcesz, możesz nawet ze mną zagrać. Co jest, jak blok mi cofnęło? Ale się przestraszyłem, że spadnę. Blok mi cofnęło. Albo jest wszystko z craftem, albo mój internet niestety zawodzi. Szybciej, szybciej biorę na to drugie, wiecie widzowie? Biorę na to drugie, że mój internet zawodzi. On leci na diaksy, ja tu lecę. Nie wiem, czy oni mają. Co jest? Widzieliście to? Ogólnie nie mogę też za dużo teraz odcinków robić, bo mam turnieje. Dzisiaj miałem turniej. Zajęliśmy trzecie miejsce, jako kapitan odebrałem puchar. No i nie było aż tak źle. Przegraliśmy z Wisłą Płock i ze Stomilem Olsztyn 1-0 w półfinale i w grupie ze Wisłą Płock 1-4. W całym turnieju trafiłem dwie bramki, bo grałem głównie na obronie. Co jest 5? No właśnie. Oni łóżko już nie mają. Ale warto było.
No i ten ogólnie. Nie, teraz nie mogę nagrać, bo też mam szkołę przecież. A teraz zaczynam. Mogę trochę tam nagrywać, ale zaczynam od 11 i... No, zaczynam od 9, czasami od 11, a kończę właśnie o późnych godzinach. Później mam treningi. To też nie jest najlepsze. Więc nie mogę tak ciągle nagrywać, a montaż też trochę zajmuje, właśnie w tym jest problem. Że montaż się dużo zajmuje. I to wcale fajne nie jest. Ja mogę montować po dwie lub godzinę, a nie mam na to za dużo czasu. O, już łóżko mi zniszczyli. Więc no widzicie sami, że za dużo czasu na to nie mam. No i dobrze mu tak. Kurde, od tyłu mnie podjechał. 600 pingu mam. Czekajcie, to ze strony powyłączam. Nie, nie. Okej, bo streama by mi wywaliło. Ogólnie. Już wiem, czemu mi kiedyś streama wywaliło. Siema. Okej, ja jakby patrzę też na to, co wy piszecie. Czekajcie, bo jestem w tle. Okej, włączyłem się. Kurde no. No fajnie, że gram rękę sam. Ja gram w rękę duo. Kurde, abym spadł. A łóżko złoty, czyli chyba tamtego typa. Nie wiem. Okej, jestem totalnym spocuchem. Drag klika może nie umiem. Kurczę, no oni ciągle mnie straszą. Bo ja nigdy nie patrzę, gdzie kto jest, co nie? Czekajcie. Jestem ciekawy, czy ekran mi się ciągle nagrywa, czy nie.
Nie patrzę, gdzie kto jest, nie? Czekajcie.
Okej, nagrywa mi się tylko transmisja live'a. No i właśnie zginąłem.
Okej, nagrywa mi się tylko transmisja live'a.
Zatrzymuję.
Hagiwagi? Co to jest za mapa? Co jest? Hagiwagi? Ej, ale fajne. Siema. Ola. Ej, już tam bez sensu buduję, żeby tylko było to coś zbudowane. Okej. Okay. Ja kupuję sobie mieczyk. No i już powiedzieć, że tu już się zaczyna taki trudny etap w moim życiu szkolny, że będę miał coraz więcej lekcji. Więc już nie będzie jakaś bułka z masłem. Po 7 lekcji mogę mieć w dniu. Znaczy wiem, że dla was to może być nie dużo, no i znowu spadłem. Wiem, że dla was może być to niedużo, ale jednak dla mnie jest to sporo. I będę kończył gdzieś o takiej 16. I później od razu idę na trening i nie ma jakoś dużo czasu na montowanie tego wszystkiego, co nie? Znaczy w ogóle nie mam czasu na montowanie tego wszystkiego. Co jest? Jedno serce mam. Na hita <laughs> jestem. Gracz, który chce mi dać... Jak to? Gracz, który chce mi dać... Gracz, który chce mi dać ten serca, zapraszam na Lifestyle Coxcraft. Chętnie bym dostał itemki. Ej, ryzykować się, tepam się, tepam się. T P A O M G O M G T T H S H A R. No i właśnie, czekamy, aż to on to przyjmie. No bo na co mamy czekać? Halo, no przyjmiesz ty zapro czy nie? Mordko, przyjmiesz? Tu dawaj. T P A D J. Czekaj, czekaj. Leci. Przyjął moje zaproszenie. OMG Stark. Wiem, że on serio mi nie da, ale no trudno. Coś na głowę mi rzucił. Ostęp.
O, ale wyszłem z serwera, wyszłem z serwera. Wyszłem z serwera, wyszłem z serwera, wyszłem z serwera, wyszłem z serwera, wyszłem z serwera. Wyszłem ze serwera. Okej, wbiję tam, jak go już nie będzie, okej. Fajny jest ten skyblock. A nie, to jest to. To jest one block, ja myślę, że to jest skyblock. Już zachwycony byłem. Co to jest? Co jest 5? <laughs> Zwaliłem to. Zwaliłem to. Fajnie, że wszystkie itemy zostają, co nie? A, kurczatka. Na hita padł? Co jest? Albo dawajcie. Trochę sobie tą wioskę rozbudujemy. Ej, ale trzeba mieć, mam lagi delikatne. Kurde no. O, o. O, drewno. Co jest 5? Węglu. Okej, czekajcie, wbijam na Coxcrafta. Ja się go nie boję. Ja wbijam tam. Mogę dostać banitę. Nie, on już mnie zabił. Co jest? Tepnęło mnie RTP, to co jest? Portal. Portalo. End portalo. End portal! O, siema, siema Alan, Alan. Witam cię bardzo serdecznie na moim live'ie. O kurde, gdzie ja jestem? Czekaj. Da ktoś i ty. Da ktoś city. Da ktoś i ty na start. Boże. A! Ej! Nieskończono żyć. Ej, fajne. Nie chcę się tu odrodzić, to mogę sobie po prostu zginąć. Fajne. Okej, dawaj.
O kurcze! Ale fajne miejsce. TPA. Piolek. Piolek 7. Witam cię. Witam cię. Siema, siema, siema. Siema, siema. Nie, nie spam na czacie, nie spam na czacie. Mówiłem ci już siema. Nie spam na czacie! Czekajcie, tepa mnie to? Nie spam na czacie, nie spam na czacie, bo za to możesz bana wyrwać. Więc nie spam na czacie. Nieładnie tak. Czekajcie, TPA Piolek 7. Kurczę no. On kiedyś przyjmie moje zapro. O! O, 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 wiem, że to są ciągle fejki, ale... A nie, to jest Franki, Franki. CH. To jest tak? Czekaj. 2010. Która to klasa? Siódma? To serca 2 i... O kurde! O kurde! Tepa mnie. On mi nic nie da, co nie? Jak będzie chciał na DC rozmawiać, to się nie zgodzę. Co jest? O! Dwie osoby zaakceptowały. O kurcze. Kurcze. 2013, jak serio to jest jego rok. A? Ja podczas walki jestem. Misiek czarny, super ziomek. Ogląda mnie ktoś w ogóle? Wbijamy 5 łapek, widzowie. I subskrybuj kanał Alan, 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 Alan. Bo chyba nie subskrybujesz, co nie? Kurczę! Czemu to jest jako gracz Piolek? Co jest?
Jakiś piolek mnie zabił, ja sam spadłem. Ale lag był. Okej, gra znowu na bedach. Bedy są gituwa. Ciekawe, czemu mi się coś nie wczytało, no ale mam jedno serce, co nie? Co jest? Jedno serce mam. Ale lag. Patrzcie, mam jedno serce, jakiś lag. Ja mam słaby internet, przepraszam was, widzowie. Boże, co jest? Jedno serce mam. No co za człowiek. Bierz to! Bierem to! Co za typ? Już SPK. Boże, myślę, że to nasze łóżko. No i już chyba nasze. Nie! Nasze się trzyma jeszcze dobrze. Nasze się trzyma najlepsze. Dawaj speed reach. Kurde no. TNT. A, on chciał sobie TNT. Zmarnowałem swoje złoto? <laughs> Na? Nie, no nie wierzę. Ja mam serio jedno serce. O kurde, ale teraz zrobiłem to. Ole speed bridge. Dawaj, ja im TNT wrzucę, okej? Na młodę. Dawaj, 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 dawaj. No, przesuń się! Przesuń się! Dawaj, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze do przodu. A łóżko im już zniszczył. Serio? Nie, nie zginąłem, nie zginąłem. Kurde, zabili mnie. Serio? Chłop na shifcie. Chłop był na shifcie. No Alan, Alan, jesteś jeszcze czy umarłeś totalnie? Alan, Alan. Okej, pytam się, kto jest. Kto jest, widzowie, kto jest? Halo, widzowie. Jest jeszcze jakiś widz na moim kanale? Na live'ie? Na znakomitym live'ie? Czy już każdy odszedł? Piszcie, piszcie w kom. Piszcie w kom. Kurde no, z góry. Fajfak. Co jest 5?
Co jest? To jest jakiś cheater totalny. Niszczę go, niszczę go. Dobrze, cheater! Teraz uciekamy stąd. Nie wierzę. Kurczę! Uciekać trzeba. Umarł? A nie, on tam jest. On tam jest, halo! Nie, nie wytrzymam z tym typem. Daj, spadaj. Ciekawe, kiedy on stąd skoczy. O kurde, wrzucił mnie. Ja mam 2,5 HP. Co za... Kumalaga, kumalaga. Dobrze, Mati Boss! Ale mam plan. Czekajcie. 40 żelaza. No i gituwa. Ja go wtedy zrzucam. Czekajcie, bo w ogóle tego nie mam. Bloków w ogóle nie mam. Się dopiero skapnąłem. Kurde no. O, w końcu. No i już nikogo nie ma. Szczerze ogląda to jedna osoba. I ja nie wiem, kto jest totalnie tą jedną osobą. Halo, jest ktoś tą jedną osobą? W ogóle? Kto to był? Kto to był? Mam pytanie. Jakiś typ nas w ogóle klaczem porobił.